Uczniowie biegają i bawią się na przerwach. Następnie uczą się i odpoczywają w ławkach. Przerywamy kronikę, aby nadać ważny komunikat z przyszłości. Przez ostatnich kilkadziesiąt lat wiele się zmieniło. Na lepsze. Ale dopiero teraz widzimy, że w tym postępie coś zgubiliśmy. Dawniej dzieci były w ciągłym ruchu, a lekcyjna ławka była miejscem odpoczynku. Dziś jest odwrotnie. Dzieci coraz częściej siedzą, nawet tam, gdzie kiedyś się bawiły. A przecież ruch to podstawa zdrowia i rozwoju. Na szczęście w 2024 roku rozpoczęła się rewolucja, która tchnęła życie w szkolne klasy.
Do pierwszego etapu projektu Edukacja w ruchu przystąpiło 200 klas i grup przedszkolnych z wrocławskich placówek. Co miesiąc dzieci podejmowały aktywne wyzwania i zdobywały punkty, ucząc się przez ruch, współpracę i zabawę. Wierzymy, że dzisiejsza szkoła powinna odpowiadać na potrzeby dzieci, również tych ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Tradycyjne, statyczne metody często nie wystarczają. Piłeczki edukacyjne mini-EDUball to przykład narzędzia, które odpowiada na potrzebę dopasowania metod nauczania do sposobu uczenia się dzieci, zwłaszcza tych, które najlepiej przyswajają wiedzę przez działanie i doświadczanie. Dzięki materiałom przekazanym nauczycielom, aktywność fizyczna mogła być naturalnie włączona w zajęcia, bez potrzeby zmieniania układu sali. Nauka wychodziła poza schemat. Dodatkowo każda klasa otrzymała plakat zespołowy, na którym dzieci dokumentowały swoją aktywność, wspólnie go ozdabiając, nazywając drużynę i śledząc postępy. Podstawą comiesięcznych wyzwań były też filmy z serii Co wolisz, dzięki którym dzieci nie tylko ćwiczyły, ale również uczyły się decydować, szanować wybory innych i współdziałać. Część uczniów brała udział w zabawie ruchowej, a część obserwowała i notowała wybory koleżanek i kolegów. To doskonałe ćwiczenie kompetencji społecznych. W projekcie znalazło się także miejsce na spontaniczną zabawę. Klasyczna gra w berka mogła zyskać nową jakość dzięki kartom ruchu, które wprowadzały nieprzewidywalność i urozmaicenie, sprawiając, że dzieci biegały, skakały i śmiały się z jeszcze większym zaangażowaniem. Spośród 200 uczestników aż 100 zakwalifikowało się do drugiego etapu, gdzie czekało jeszcze więcej atrakcji w ramach comiesięcznych wyzwań, ale także nagród dla najbardziej zaangażowanych. Edukacja w ruchu to przestrzeń, w której nauka naprawdę idzie w parze z radością i potrzebami dzieci.